Cały dzień do ciebie nie mówię prawie nic, choć niewiele się to różni od innych dni. To dzisiaj czuję skruchę słusznych rozmiarów. Wiem, że nabroiłem, choć nie miałem takich planów.
Jasne.
Mam problem z tym, żeby się wysłowić. W dodatku nic nie przychodzi mi do głowy. Jestem facetem, mówi się, że nawet twoim. W dodatku zdarzyło mi się nabroić.
Nakłamałeś mi, że gdzieś idziesz.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś tam.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś sam.
Tak wiem.
Nakłamałeś.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że gdzieś idziesz.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś tam.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś sam.
Tak wiem.
Nakłamałeś.
Tak wiem, przepraszam. Ej! To nieprawda, że jestem dziecinny, choć przyznam, że jak dziecko niewinny. Chciałbym cię wziąć, chociaż na litość, ale tego też nie umiem, więc posiedzę cicho.
Nakłamałeś mi, że gdzieś idziesz.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś tam.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś sam.
Tak wiem.
Nakłamałeś.
Tak wiem, przepraszam.
No i co masz teraz z tym wszystkim zamiar zrobić? Co? Powiedz mi
Spokojnie. Poudaję, że cię słucham, wykpię się tanim tekstem, sprzedam prosty patent i poczekam, aż ci przejdzie. Wszystko to spróbuję w głupi żart obrócić, kupić ładny prezent i ukradkiem podrzucić. Może wtedy mi odpuścisz, jak ci wymasuję nóżki, albo skoczę prosto w ogień. Wszystkie gwiazdy oddam tobie, oddam tobie cały świat, każdy skarb jest ciebie wart. O. Albo nie. Przecież nie zależy mi aż tak, bo
Nakłamałem ci, że gdzieś idę.
Tak wiem.
Nakłamałem, że tam byłem.
Tak wiem.
Nakłamałem, że byłem sam.
Tak wiem.
Nakłamałem.
Tak wiem, jestem zła. Nakłamałeś mi, że gdzieś idziesz.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś tam.
Tak wiem.
Nakłamałeś mi, że byłeś sam.
Tak wiem.
Nakłamałeś.
Tak wiem, przepraszam.
Teraz powiedzcie mi, co kobieta ma zrobić po takich przeprosinach?
Jak to co? Obiad.